<laughs> Ej, patrzcie, jakiego jetpacka żem znalazł pod górą Chiliad. A mandzie normalnie aż sudy stwardnieją, jak przelecę na nim do domu.
Panie DeSanta!
E? Kto mówi?
Jo!
Co za jo?
Pōnbōczek, ciulu!
Czegoż żądasz, o panie?
Za swoje grzeszne czyny i podwójne życie przestępcze zostaniesz strącony do najciemniejszej otchłani piekła!
Nie. Łożesz, ja pierdolę. Ech, ale miałem zjebany sen. Śniło mi się, że latałem sobie jetpackiem. Ale przecież wszyscy dobrze wiemy, że w G T A pięć jetpack nie istnieje. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony artkoval. Dzisiaj chciałbym powiedzieć nieco na temat mitu o tym, czy jetpack w G T A pięć znajduje się pod górą Chiliad. E, może zacznę od tego rysunku. Jest tu narysowana góra, pod nią są jakieś korytarze, a na samym dole są trzy obrazki. U F O, jajko i oczywiście nasz ukochany jetpack. E, z tego więc wynika, że ów jetpack znajduje się w środku góry Chiliad. I wiele osób na podstawie tego rysunku wmówiło sobie, że to jest prawda. I tak właśnie się ten mit narodził. No cóż, ja postanowiłem w tym filmiku sprawdzić, czy ten mit jest prawdziwy, czy jetpack faktycznie znajduje się pod górą Chiliad. E, w tym celu, e, skorzystam z modu NoClip, aby przeniknąć przez tekstury i zobaczyć wnętrze naszej góry. No ale może najpierw przeszukam ten oto, oto budynek, bo być może w tym budynku jest jetpack. No cóż, zobaczmy. Tu jest jakiś chrześcijan dziwnie wyglądający. Ale tutaj raczej nic nie ma. No dobra, więc może wejdźmy do środka góry. O, tak właśnie ona wygląda od środka właśnie. Em, na pierwszy rzut oka tutaj raczej nic nie ma, no ale jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach, dlatego zacznijmy szukać. E, według mnie, gdyby coś tutaj było, gdyby ten jetpack tutaj był, no to musiałaby być, nie wiem, jakaś komnata albo coś. E, no i jakiś korytarz, e, prowadzący na zewnątrz. No raczej nie wydaje mi się, żeby, żeby tu były jakieś teleporty w G T A pięć. No dobra, w każdym bądź razie musi coś tutaj w środku być. Dobra, to sobie szukajmy.
No cóż, na razie tutaj nic nie ma. Ale jeszcze nie przeszukaliśmy całej góry. Według mnie e, za bardzo nie ma co się oddalać, bo nie wiem. Bo im dalej, tym <laughs> według mnie jest raczej mniej prawdopodobne, że jetpack będzie. No dobra, ja jeszcze tutaj. No dobra, chyba... Wydaje mi się, że już chyba przeszukałem wszystko. No i cóż, mogę oficjalnie stwierdzić, że jetpacka w G T A pięć pod górą Chiliad nie ma. A tu, tu nawet w ogóle nic nie ma. Ani żadnych korytarzy, nic, po prostu nic. Więc, no cóż, ten mit mogę uznać za obalony. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, e, że nie mam gry ukończonej, ukończonej na sto procent. Mam chyba coś koło osiemdziesiąt procent, ale nie wydaje mi się, żeby po stu procentach coś się tutaj pojawiło, żeby sto procent miało jakiś wpływ na to, co by się tutaj znajdowało. A swoją drogą, e, jest to dla mnie niepojęte, że są jeszcze na tym świecie ludzie, którzy nadal wierzą, że jetpack w G T A pięć istnieje. No cóż, ja mam nadzieję, że prędzej czy później takie osoby trafią na mój film, obejrzą go i przejrzą na oczy. A na koniec wysłuchajmy jeszcze tego, co pan Stonoga ma na ten temat do powiedzenia.
To jest dramat, kurwa. Wy, kurwa, idioci. Będę się z was, kurwa, polskie frajery śmiał, że się takie głupie są. Szkoda, kurwa, gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę. Chuj warci jesteście. Dobranoc.
No dobra, to by chyba było na tyle. E, Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Możecie zostawić łapkę w górę. Trzymajcie się. Cześć.